Witam serdecznie po takiej trochę dłuższej przerwie. W ubiegłym tygodniu nie było analizy weekendowej, dzisiaj już wszystko wraca do normy, a więc rozpoczynamy cotygodniową niedzielną analizę indeksów giełdowych, sytuacji dotychczasowej, jak i ewentualnie przewidywań na najbliższą i nieco dalszą przyszłość. Jak zwykle rozpoczynamy od indeksu WIG20. W tym tygodniu od samego początku, a właściwie już prawie od piątku z poprzedniego tygodnia, indeks WIG20 rozpoczął, no nazwijmy to na obecną chwilę, korektę wzrostu, z jakim mieliśmy do czynienia od maja do początków lipca. Rozpoczął to od utworzenia formacji zasłony ciemnej chmury na silnej strefie oporu wynikającej, zbudowanej przy pomocy technik Fibonacciego. I już poniedziałkowa sesja, a więc pierwsza sesja nowego tygodnia spowodowała potwierdzenie tej formacji, jak i również wybicie z takiego klina, w którym poruszał się indeks przez ostatnich 2 do 3 tygodni. Kolejne sesje, czyli wtorkowa, taka chwilowe przeczekanie, jak gdyby jednodniowa korekta, delikatny ząbek i w środę kontynuacja tego spadku. W czwartek doszło do mocnego spadku na indeksie WIG20. Oczywiście wszyscy wiemy, że spowodowane było to w głównej mierze odcięciem dywidendy od akcji KGHM-u. Tym niemniej jednak chciałbym to podkreślić jeszcze raz, nie podchodziłbym do tego jako takie stricte, jak to nawet bym powiedział, można było wyczytać na wielu finansowych portalach czy usłyszeć w finansowych komentarzach, takie lekceważące ten spadek, tłumaczące, że no zgodnie z prawdą faktycznie był to efekt tylko mniejszej ceny na KGHM-ie, który na dzień dzisiejszy jest trzecią spółką co do wielkości, a co właściwie co do oddziaływania na indeks WIG20. Jest to oczywiście prawda, ale nie lekceważyłbym tego i nie traktował tylko w tych kryteriach. Mimo wszystko trzeba powiedzieć sobie jasno, że kontrakty, które już od dawna oczywiście uwzględniały kwestie różnych dywidend, chodzą jak gdyby troszkę inną ścieżką i właśnie tamta ścieżka pokazała, że na kontraktach nawet wybicie z trójkąta, o którym często wspominaliśmy, nie zostało zanegowane. Tam było dojście na kontraktach, można powiedzieć, idealnie do linii dolnego ograniczenia tego trójkąta i tam właśnie powstał ten czwartkowo-piątkowa formacja odwrócenia i odbiło się od tego.
Tu na indeksie WIG20 mamy ten czwartek, który po odcięciu dywidendy doprowadził ceny do takiej linii trendu, tego krótkoterminowego trendu wzrostowego. Powstała taka szpulka z górnym dużym cieniem. No i przyszedł piątek, który dzięki właściwie Stanom Zjednoczonym, dzięki lepszej sytuacji na tamtejszym rynku, a przypomnę, że tam 6 sesji pod rząd indeks spadał, więc chyba najwyższa pora przyszła na odbicie. To wspomogło, aby przy stosunkowo niewielkich obrotach jednak indeks WIG20 urósł. Urósł do poziomu 2191 na zamknięciu, jaki mieliśmy w piątek. Co to wszystko pokazuje? No niewątpliwie ten piątek spowodował taką, no, wyciągnięcie spod gilotyny akcjonariuszy. Dlaczego tak mówię, wyciągnięcie spod pewnej gilotyny? No chciałbym pokazać indeks WIG szerokiego rynku, indeks WIG. Oj, przepraszam, nie dopasowałem do końca rozmiaru tego wykresu. I jeszcze w czwartek tu mieliśmy dużą czarną świecę bez żadnego właściwie dolnego cienia. A co to razem oznaczało? To razem oznaczało powstanie gwiazdy wieczornej. No, ta gwiazda wieczorna, powiedzmy, nie do końca się udała. Została w pewien sposób właśnie obroniona w piątek poprzez te podniesienie indeksu. Tym niemniej, jeżeli nawet przyjrzymy się dokładniej, to mamy delikatno naruszoną połowę białej świecy, a więc jest to już taki niebezpieczny sygnał płynący nawet z indeksu WIG. Ale ten WIG pokazałem w głównej mierze właśnie, żeby pokazać taką tą delikatną ucieczkę, nazwijmy spod gilotyny, jakbym to określił. Natomiast jeżeli chodzi o indeks WIG20, tutaj razem z dojściem do tej dolnej linii, do tej linii trendu, oczywiście wszystkie oscylatory były mocno wyprzedane, co również jak gdyby miało dodatkowy wpływ i stwarzało dodatkową motywację na to, aby ten rynek odreagował ten mocny spadek, z jakim mieliśmy do czynienia w czwartek. Co to spowodowało, jeżeli powiemy o wykres tygodniowy? No na wykresie tygodniowym, jak widzimy na indeksie WIG20, no nie wygląda to już tak dobrze, jak wyglądało jeszcze przed chwilą na indeksie WIG. Tutaj bezapelacyjnie wybiliśmy świecą dołek, to minimum sprzed 2 tygodni. Oczywiście, powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakaś forma idealnej formacji gwiazdy wieczornej. Możemy się przyczepić, że szpulka jest zbyt nisko, nie jest nad tą białą świecą, ale gdy połączymy te wszystkie trzy świece, to dostaniemy taką, powiedzmy sobie, średnich rozmiarów szpulkę z bardzo długimi cieniami. Dolnym, a zwłaszcza górnym. A zwłaszcza górnym. Zatem połączenie tych trzech świec pokazuje, że emocje takie są na rozchwiane właściwie do granic możliwości, a taki obraz rzadko kiedy jest obrazem, w cudzysłowie obrazem kontynuacji. Najczęściej zwiastuje on jednak tą zmianę kierunku. Mimo wszystko rozpoczęty w piątek <coughs> przepraszam, rozpoczęte w piątek odreagowanie wzrostowe może, że tak powiem, być kontynuowane przez najbliższe kilka dni. Tak jak już wspomniałem, z tego tytułu, że zostały wyprzedane, właściwie oscylatory weszły bardzo intensywnie, bardzo mocno, silnie spenetrowały strefę wyprzedania. W związku z tym po piątkowej sesji one jak gdyby odwróciły swój kierunek i to daje szansę na jakiś ruch do góry. Pytanie tylko, jakiego rodzaju może to być ruch do góry? Czy to ruch na nowe szczyty, czy potraktowany zostanie jako korekta tego spadku? No, chciałoby się rzec, i tak z jednej strony trzeba by było, jeszcze na chwilę wrócę do tego wykresu dziennego, że no, jakby nie patrzeć, jesteśmy na wykresie dziennym w tym krótkoterminowym trendzie wzrostowym. Zatem tak naprawdę z tego punktu nic nie stoi na przeszkodzie, aby indeks szedł do góry na nowe maksima cenowe. Jednak zanim do tego dojdzie, będzie musiał się uporać z tą luką, która swój rozmiar zawdzięcza, jeszcze raz powtórzę, KGHM-owi, a następnie z tą silną strefą oporu, na której powstała równie silna formacja odwracająca trend. Co może wspomóc takie ewentualne wzrosty? Znaczy się, myślę, że początek tygodnia faktycznie powinien być wzrostowy. Pytanie tylko, czy utrzyma się to do końca tygodnia. Niewątpliwie jest kilka spółek, które mogą w tym pomóc. Pierwszą z nich oczywiście Ta, która może pomóc w stopniu najmocniejszym i to właśnie z racji tego, iż mieliśmy do czynienia z tym odcięciem dywidendy, a jak dobrze wszyscy wiemy, no spółki z reguły, kiedy mają odciętą dywidendę, starają się wrócić do poziomu cenowego sprzed odcięcia tej dywidendy. Tu w tym wypadku, przypuszczam, będzie to niemożliwe i mało prawdopodobne, no ale któż to wie. W tej chwili mamy taką, no powiedzmy może nie idealną, ponieważ piątkowa sesja pozostawiła czarny mały korpus, czarną małą szpulkę, jednak z długim cieniem i to łącznie z świecą z czwartku na KGHM-ie tworzy formację harami. Zatem możemy się spodziewać odbicia mimo wszystko, mimo że pod koniec tygodnia można było doczytać gdzieniegdzie komentarze, że taki spadek KGHM-u i nic, nie ma tego odbicia. No oczywiście to wszystko nie musi się dziać, że o, raz spadło, drugi raz zaraz wzrośnie i wzrasta. To czasami potrzeba czasu. Tu myślę jednak, że już od poniedziałku będziemy mogli doświadczyć jakieś wzrosty na miedzi. W każdym razie takie powinniśmy doświadczyć. Chociażby za sprawą tego, że porównywalny obrót na tym dołku do obrotu, który formułował się tu przy szczycie. Zatem niewątpliwie ktoś na tym spadku kupił te akcje. Być może nie będziemy tu rozstrzygać duży, mały, drobny, bo wiadomo, że dzisiaj jest bardzo duża ilość, powiedziałbym, takich inwestorów, <coughs> drobnych inwestorów, ale o bardziej takim charakterze spekulacyjnym, którzy zapewne musieli uznać taki spadek cenowy jako super okazję do zakupu i na pewno niewątpliwie z tego dość znaczącego obrotu, jaki miał miejsce w czwartek, jakaś tam odpowiednio duża część pochodziła właśnie z tych takich drobnych inwestorów, spekulantów. Jeżeli były również przy tym jakieś silne ręce, no to to odreagowanie może być mocniejsze. Jeżeli nie, będzie wynosiło może kilka procent i może się skończyć. Tym niemniej jednak KGHM jest tą spółką, która jako właściwie nazwijmy ta pierwsza, która może w największym stopniu według mnie pomóc w tym, aby indeks na początku co najmniej nowego tygodnia szedł do góry. Również taką spółką, która ma jakiś pewien jeszcze potencjał wzrostowy, jest spółka PZU. Jak widzimy, PZU porusza się w tej chwili w takim, na wykresie dziennym, w takim powiedzmy sobie klinie rozszerzającym, trójkącie rozszerzającym.
I mamy tutaj no, jeszcze troszkę miejsca do tego górnego ograniczenia. Zatem to również może się przyczynić do jakiegoś, nazwijmy to, wzrostu. Tym niemniej jednak chciałbym zwrócić uwagę na fakt, iż na tej białej tutaj świecy długiej, czyli na tej sesji wzrostowej, mieliśmy do czynienia z bardzo dużym obrotem i obojętnie kto nie będzie czym to usprawiedliwiał, no jest to na pewno jakaś część, jakaś forma dystrybucji. Na pewno nie jest to forma, znaczy na pewno, no z dużym prawdopodobieństwem nie jest to kwestia akumulacji. A więc może się okazać, że faktycznie jedyny potencjał wzrostowy, jaki jest na PZU, no to na dzień dzisiejszy te 5 zł do tego górnego ograniczenia. Ale niewątpliwie spółka PZU też jest tą spółką, która może wspomagać indeks przy wzroście. No i jeszcze jedna taka spółka z tych sześciu największych spółek z indeksu WIG20, te, które ocierają się o 10 i więcej procent udziału w indeksie, a więc spółka PGE. Tutaj, jak widzimy, mamy taki klin wzrostowy, buduje się nam ten klin wzrostowy i tu również możemy oczekiwać jeszcze ewentualnie jakiegoś podejścia pod cenę około 19,80, pod około 20 zł i najprawdopodobniej nastąpi ponowne odbicie i tutaj spodziewałbym się z racji właśnie z kształtu tego, mimo wszystko może nawet jeszcze w drugiej części tego tygodnia kierunku w dół i wybicia w dół z tego klina. A więc te trzy spółki mogą przyczynić się do tego, że będziemy na początku rosnąć. Jednak nie jest wszystko tak kolorowo i tak jak powiedziałem już na wykresie tygodniowym bardzo dobrze to widać, ta czarna świeca, no połączenie tych wszystkich trzech ostatnich świec no, daje raczej negatywny obraz. No i tutaj do głosu dochodzą banki. Tak jak pierwszy bank, który tutaj chciałem pokazać, a mianowicie PKO BP, a więc ten, który ma największy udział w indeksie. Na wykresie dziennym widzimy mimo tej wzrostowej czwartek, tej piątkowo-wzrostowej sesji, jednak powstał długi górny cień. Długi górny cień powstał w momencie, kiedy jak gdyby cena spółki chciała się przebić przez opór wynikający tutaj z tego ostatniego dołka. Ten ostatni dołek został bardzo szybko przebity, teraz nastąpił do niego według mnie ruch powrotny i ten ruch powrotny w piątek zakończył się niepowodzeniem. W ujęciu tygodniowym możemy powiedzieć sobie, że już w ubiegłym tygodniu mieliśmy do czynienia z powstaniem formacji Harami, a więc formacji odwracającej trend. W tej chwili niewiele brakowało, aby ta formacja już była potwierdzona. Nie jest ona jeszcze potwierdzona, ale bliżej jej do potwierdzenia, aniżeli do zanegowania. Zatem jeżeli chodzi o PKO BP, jest to niewątpliwie spółka, która będzie raczej przeciwnym kierunku i będzie hamowała wzrosty, jeżeli nawet nie ściągała indeks ku dołowi. Kolejną spółką jest kolejny bank, a więc PKO SA. Tutaj sytuacja, powiedzmy sobie, w jaki sposób może i no niepodobna do PKO BP, bo wykres wygląda zapewne inaczej, aniżeli na spółce PKO BP, ale jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to mamy tutaj, powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę szansę na wzrost o może jakieś 2 złote. To może na ogólnym, jak gdyby pozytywnym rozpoczęciu tygodnia właśnie wyniknąć taki ruch. A dlaczego 2 złote? No bo tutaj powstała formacja wiadra. Bardzo często używana formacja z rynku forexowego podchodzi, zostało gwałtowne wybicie i po takiej formacji bardzo często mamy do czynienia z ruchem powrotnym do tego jak gdyby, no w tym przypadku górnej powierzchni dna. Oczywiście na wykresie to będzie dolna, no ale wiemy, że to jest wiadro obrócone, to gdyby tak traktować wiadro jako wiadro, jako narzędzie na przykład do noszenia wody, to tutaj do tego poziomu górnej części, górnej powierzchni dna. Tutaj jest możliwy ten ruch powrotny, po czym powinno nastąpić odbicie i w dalszym ciągu kontynuacja spadku. Jak to wygląda w ujęciu tygodniowym? No tutaj mamy, powiedzmy sobie, nie mamy jakiejś formacji, mamy harami wysokiej ceny, która właśnie jak gdyby tak naprawdę to zapowiada bardziej coś w rodzaju kontynuacji, ale widzimy, że już ta druga świeca zeszła wyraźnie poniżej połowy białej świecy, w związku z tym również i wykres tygodniowy jak gdyby no, jest raczej jako wykres spółki, która będzie ściągała indeks niż go podnosiła. I trzecim chyba no, najbardziej wymiernym również na dzień dzisiejszy, najbardziej wymierną na dzień dzisiejszy spółką, która na pewno, no, najprawdopodobniej nie przyczyni się do wzrostów, a co najwyżej może być neutralna albo i nawet wręcz kierować indeks na południe, to jest PKN Orlen i jego formacja zasłony ciemnej chmury, która powstała właśnie w tym tygodniu. To również zwiastuje raczej to, iż z PKN Orlen będzie się przyczyniał w większym stopniu do spadku, aniżeli do wzrostu. Ogólnie podsumowując, mamy z tej podstawowej szóstki, tej największej szóstki z indeksu WIG20 pół na pół. 3 za ewentualnymi wzrostami, 3 za spadkami, z tym, że tak naprawdę za tym wzrostem takim o jakichś rozsądnych rozmiarach, tak możemy chyba się dopatrywać tylko w KGHM-ie. Pozostałe dwie, ewentualnie nazywajmy je prowzrostowe spółki, a więc PZU i PGE, one mają jakiś tam delikatny miejsce, delikatne miejsce jeszcze do wzrostu, jednak wchodzą w takim, jedna w kanale, druga w klinie, że myślę, że to górne ograniczenie może mieć jak gdyby skuteczny wymiar zatrzymania spadku. A więc tyle, jeżeli chodzi o nasz indeks WIG20. Spójrzmy jeszcze jak zwykle na indeks S&P, który być może coś więcej nam dopowie na temat sytuacji, jakiej możemy się spodziewać w tym nadchodzącym tygodniu. No tutaj niewątpliwie zostało obronione dolne ograniczenie klina, a zatem powstało, jak gdyby powstała możliwość ruchu, który doprowadzi do dojścia do górnego ograniczenia klina i jeżeli cofnęlibyśmy się do mojego komentarzu w analizie weekendowej bodajże sprzed 2 czy nawet 3 tygodni, to właśnie z rozmiaru fal tutaj tej wzrostowej, potem korekty, taki poziom około 1390, 95, 1400, że tak powiem, był dopuszczany, a więc innymi słowy dojście do tej takiej głównej linii trendu spadkowego na dzień dzisiejszy, tak to nazwijmy, a więc linii poprowadzonej po tych szczytach z miesiąca kwietnia i z miesiąca maja 2012 roku. Oczywiście trzeba mieć na względzie, że w tej chwili ten emocjonalny wzrost piątkowy wywołany został, tak jak już wspominałem, 6 spadkowymi pod rząd sesjami oraz, no nazwijmy to, tak naprawdę wyszedł on z tego, że strata, jaką przewidywano na spekulacjach jednego z tych dużych manipulatorów rynku, a więc JP Morgan, no była troszeczkę mniejsza, aniżeli się spowiadało. Nam bodajże spodziewano się 9, było 6 miliardów i to jak gdyby oczywiście zabiegi księgowe i inne perturbacje spowodowały, że zysk na akcję był wskazany. I to wszystko jak gdyby no, tchnęło taką tą pozytywną iskierkę do emocjonalnego wzrostu w piątek. Zatem podchodziłbym do tego z taką pewną, może nie mieszanymi uczuciami, ale z taką rezerwą, że ten wzrost niekoniecznie musi dojść do górnego ograniczenia klina. Być może, co często ma miejsce na wykresach indeksów czy też akcji, dojścia do poziomu ostatniego szczytu, a więc dojścia w granicę 1370. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, gdzie znajduje się indeks teraz po zamknięciu piątkowym, no to nie jest to również wielki, wielki, nazwijmy to, jakiś wyczyn i to jest raptem kilka, kilkanaście punktów, które może być zrobione w ciągu jednej sesji, ba nawet w ciągu połowy sesji.
W ogólnym bilansie, patrząc na wykres tygodniowy, możemy powiedzieć, że mamy jakąś piątkę w dół i tutaj jest wyraźna korekta, po której należy się spodziewać piątki kolejnej w dół. Ta korekta idzie w klinie, a więc znowu coś, co przemawia za piątką w dół. A to wszystko powoduje, że dopóki ten indeks tu będzie próbował się wspiąć do góry, dopóty jest szansa, że na naszym indeksie WIG20 również coś będziemy szli do góry. Natomiast zmiana tego kierunku już tutaj na spadkowy będzie najprawdopodobniej zagrożona, mocno zagrożona wybiciem klina w dół i rozpoczęciem takiej faktycznej pewnego impulsu spadkowego, co za sobą powinno pociągnąć również i nasz rynek i zapewne pociągnie, a to w powiązaniu z kształtem i obrazem wykresów, jakie panują na rynku walutowym, o których również napisałem w jednej z analiz w minionym tygodniu, to wszystko razem powoduje, że powinniśmy w niedalekiej przyszłości moim zdaniem chyba oczekiwać mimo wszystko kolejnej próby ataku na poziom 2000 punktów. Patrząc na dzień dzisiejszy, mam duże, duże obawy, czy jesteśmy w stanie na naszym rynku, a więc na indeksie WIG20 wyjść, nazwijmy to, pokonać tą konsolidację, właściwie nie konsolidację, tylko linię, nazwijmy to górnego ograniczenia trójkąta, o którym tak często kiedyś mówiliśmy, a więc poziomu tego około 2330, 2320. Naprawdę na dzień dzisiejszy widzę bardzo, bardzo znikome szanse na taki układ. Jeżeli byśmy się przyjrzeli jeszcze w układzie tygodniowym na pewną kwestię, a mianowicie na zachowanie naszego indeksu WIG20, zwróćmy uwagę na jeden pewien element. W dalszym ciągu na wykresie tygodniowym, to chcę bardzo, bardzo głośno i wyraźnie podkreślić i zaznaczyć. Odbicie, jakie mieliśmy od poziomu 2000, to nic innego jak ruch powrotny do tego trójkąta ukształtowanego w ujęciu tygodniowym, a zarazem do linii, która jest linią równoległą do tej poprowadzonej po szczytach, jak to widać na wykresie, i wyprowadzonej z dołka 2009, następnie przez dołek z 2011 roku, z września 2011 roku. Mamy nic innego jak dojście i po dojściu do tego wykresu utworzyła się świeca z długim górnym cieniem, a teraz po niej nastąpiła czarna świeca, a poprzednia była biała, co w związku z tym, tak jak już wspomniałem, jest raczej obrazem negatywnym, jeżeli prześledzimy te dwie sesje. Spójrzmy jeszcze na jedną ważną, fajną kwestię, znaczy taką jako ciekawostkę może tu już powiem. Jesteśmy w okresie letnim, tak? W którym się mówi, że no, wakacje, w ogóle mniejsza aktywność, no, spokojniejszy rynek, no w ogóle w ten sposób. Cofnijmy się do roku 2008.
Wybicie z trójkąta, ruch powrotny pod górne ograniczenie z trójkąta i właśnie lipiec, końcówka lipca i sierpnia to straszna przecena. Tam spowodowana w międzyczasie dodatkowo Lehman Brothers, tu być może czymś większym niż Lehman Brothers. Może i również taka zależność będzie właśnie i teraz na wykresie. Jest to takie dość wyraźne podobieństwo i niestety jakby to na to nie spojrzeć, to wiele wskazuje, że to podobieństwo może się ziścić. Zatem podsumowując, na dzień dzisiejszy, najbliższe dni jest szansa, że początek nowego tygodnia będziemy mieli wzrostowy. Jest szansa, jest jak gdyby są narzędzia do tego, a więc te trzy spółki, które wymieniałem, plus oczywiście ewentualny jeszcze wzrost dalszy na indeksie S&P, to wszystko może się przyczynić do tego, że początek tygodnia będziemy mieli wzrostowy. Ale czy uda nam się cały tydzień zakończyć na zielono? Czy uda nam się do końca tego tygodnia iść w zielonych barwach do przodu? Tego już nie jestem taki, że tak powiem, pewien, nie jestem o tym mocno przekonany. Natomiast jeżeli chodzi o nieco dłuższy termin, a więc nie tylko te najbliższe dni, ale najbliższe tygodnie, to bliżej skłaniałbym się ku temu, że będziemy kierowali się w stronę poziomu 2000 punktów, a więc tego właściwie teraz w tej chwili najważniejszego wsparcia w ujęciu średnioterminowym, aniżeli w stronę szczytów z ubiegłego roku, a więc poziomu 2400, 2450. Tak naprawdę patrząc na to, co się dzieje na indeksach, jak wyglądają indeksy na wykresach, indeksy światowe, jak wygląda nasz indeks, jak wyglądają rynki walutowe, nawet ciężko jest mi uwierzyć w to, abyśmy mogli pokonać to górne ograniczenie tutaj, a więc na dzień dzisiejszy jest to poziom około 2330, 2350. To już jest chyba, jeżeli nawet tam byśmy doszli, to to już jest maks wszelkiego, co możemy dojść na obecną chwilę. I na koniec taka drobna uwaga, niestety z przyczyn nie ode mnie zależnych, dzięki mojemu kochanemu synowi Dominikowi zostałem wylogowany z non-stop włączonego Skype'a. Za żadne skarby świata nie mogę sobie przypomnieć hasła, na które był ten Skype, ani skrzynki pocztowej, z której było to rejestrowane. W związku z tym nie mogę na obecną chwilę odzyskać. Już założyłem nowe konto na Skype'ie. Także jeżeli ktokolwiek chciałby się ze mną kontaktować w sprawach giełdowych, to proszę skorzystać z przycisku, który znajduje się na blogu, czy wpisując, szukając Dariusz Bartłomiejczak, taka osoba jest tylko jedna na Skype'ie, także bez problemu powinniście mnie odszukać. No, tak się stało i raczej Marne szanse, aby tamten Skype mógł wrócić do łask. Na dzisiaj to już wszystko. Jak zwykle od poniedziałku do czwartku zapraszam do przeczytania komentarzy po sesji, które ukazują się najczęściej około godziny 19, 19:30, a w przyszły tydzień w niedzielę oczywiście kolejna analiza weekendowa. Miłego, właściwie nie weekendu, ale końcówki weekendu u mnie słonecznie, być może u Was również, chociaż ta pogoda ostatnimi dniami różne figle płata.